Drodzy Państwo, dzisiaj osiemnastego grudnia w środę odbyła się szósta sesja Rady Powiatu w Lublińcu. Z uwagi na przepiękny okres świąt Bożego Narodzenia nie będę dzisiaj Państwu opowiadała o sprawach merytorycznych, trudnych, którymi zajmowaliśmy się na tym posiedzeniu, ponieważ nie są to tematy niecierpiące zwłoki i spokojnie mogą poczekać do nowego roku. Będzie na to jeszcze czas. Wciąż pozostając jednak w temacie świąt Bożego Narodzenia, chciałabym się z Państwem podzielić moimi spostrzeżeniami. Wiecie Państwo, że jestem pierwszy rok radną i to są moje pierwsze święta w powiecie lublinieckim. Wcześniej przez siedemnaście lat pełniłam funkcję zastępcy burmistrza i pracując w Urzędzie Miejskim w Lublińcu wyniosłam z niego nieco inną praktykę, choć nie wiem, czy się to teraz nie zmieniło, ale przede wszystkim wyniosłam wielką dbałość o wydatkowanie środków publicznych. Dzisiaj, kiedy przyszłam na sesję, na swoim miejscu znalazłam świąteczny upominek. Jak zaznaczył pan starosta, został on przygotowany przez zarząd powiatu. W mojej głowie pojawiło się od razu pytanie, czy ten upominek został sfinansowany z diet tych radnych, członków zarządu, czy jednak ze środków publicznych. Jeżeli z diet, to bardzo serdecznie za niego dziękuję i doceniam. Prezent zapakowany był w dobrze Państwu znaną torebkę z logiem powiatu lublinieckiego, a w niej dwa kalendarze ścienne z przepięknymi zabytkami powiatu lublinieckiego, dwa kalendarze trójdzielne z podobnym wydaniem, kalendarz osobisty formatu A pięć, gwiazda betlejemska udekorowana w czerwone sukno i wisienka na torcie. Przepiękna, szklana, ręcznie malowana bombka z dzwoneczkiem i z wizerunkiem budynku starostwa powiatowego. Jak to zaznaczył pan starosta, żeby przypominała nam powiat. A mnie, drodzy Państwo, nie trzeba o nim przypominać. Tak samo jak nie trzeba mi przypominać o moich obowiązkach. I bardzo bym chciała, żeby ten gest zarządu powiatu przyniósł jakieś dobro, niekoniecznie mnie jako radnej. Dlatego postanowiłam przekazać tą szklaną bombkę na licytację. Na licytację dla Kuby. Mam nadzieję, że znajdzie się jakiś miłośnik, zwolennik samorządowych gadżetów albo po prostu szklanych bombek. Chętnie również oddam kalendarze, i te ścienne, i te trójdzielne, osobom, którym bardziej się przydadzą. Jeżeli jesteście Państwo nimi zainteresowani, bardzo proszę o kontakt lub wiadomość w komentarzach albo w wiadomości prywatnej. Serdecznie Państwa pozdrawiam i życzę spokojnego wieczoru.